Dobra, skaczemy. Dobra. O, co się dzieje? A, mam trzymać spację, dobra. Prawie zginąłem przez to. Co tu się dzieje? O kurde. Ale się powiększy. Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony xHubix, a w tym odcinku zajmiemy się nowym modem o nazwie Cruel Whispers, o ile to oczywiście dobrze wymawiam. Jest to mod od twórców Inti Crossa, więc mam nadzieję, że będzie się działo i będzie ciekawie, więc loadujemy. Wow, ale to było. Jaka animacja była. Co jest? Chyba się wczytuje animacja. O! Wow, jak to jest fajnie zrobione! Nawet mamy takiego innego boyfrienda. Jakby zrobione w takim trochę trzy D. O, wow. Też to jest dzisiaj moja <laughs> pierwsza gra w sumie w F N F-a. Dzisiaj. O kurde, tego rozumiem, że mam nie klikać. Jakaś żółta strzałka leci, której mam nie, nie klikać czy klikać w końcu, bo odejmuje mi i tak H P. Zobaczę jeszcze raz, jak najwyżej kliknę tą strzałkę, żeby zobaczyć, czy mam to klikać, czy nie. O! Jakaś zmiana ekranu. Jakaś, jakaś trochę pikseloza. O kurde. Nie zauważyłem tego. Znowu powrót. Nie, dobra, mam to klikać, dobra. Tak niespodziewanie leci ta strzałka. Ciekawe, czy tutaj będzie jakaś wzmianka o Indie Crossie. Taka w miarę przyjemna muzyka to jest. Dobra. A tutaj w ogóle nie zauważyłem, że po lewej... Au. <laughs> Że tutaj po lewej w ogóle mogę skakać. I nie wiem, co to jest kontrol. Kurde, się zapatrzałem. Trzeba będzie to zaraz zobaczyć. A, dobra. Czyli dobra, jump jest taki. A kontrol? A, kontrol to jest unik. To wolę mieć przygotowane palce na kontrolu i spacji, gdyby coś się miało dziać.
<laughs> Zabawne to. Okej. Trochę zmisowałem, ale dobra. Co ja mogę poskakać w sumie? Albo kucnąć? Hm. Wow, dobra. O! Właśnie takie strzałki są trochę dziwne. Dobra, uuu. Wow. To jakaś Iwy. Czy coś takiego Iwi? Mogę, można to powiedzieć, że to jest jakaś Iwi, Iwy. Idyky. Dobra, w ogóle zmieniliśmy jakąś... Jesteśmy w kosmosie jakimś. Dobra, to już chyba będzie trochę przyspieszone tempo. Dobra, będzie ciekawie. O! O, czyli tu trzeba skakać, dobra. Czyli jak się będzie takie coś działo, to muszę skoczyć. Ja przez to walnąłem cztery misy. Kurde. Muszę to wyczuć, kiedy muszę sko- to skoczyć. O, teraz na przykład. O, o i teraz git wyszło. Dobra. Ale w ogóle ten mod jest o tyle fajny, że to jest w takim takie innym stylu niż tak, taki podstawowy F N F-owy. Pyk, dobra. Dobra, jaki to jest bicik w ogóle ten. Dobra. Ej, no nie. Przez to zmisowałem. Dobra. A to jest zarąbisty beat.
No i git. Czyli już druga piosenka za nami. O! Wygląda na groźnego. A to jest w ogóle ten typ od animacji. Nie pamiętam, jak on się nazywał, chyba Moro. Czy jakoś tak. Co to było? O, dobra, czyli będę musiał skakać też. O, dobra. O kurde, <laughs> nie zobaczyłem. Zakapiłem się trochę. Ale fajny ma też głos. A, o kurde, bo to trzeba... A, dobra, czyli przy takich trzeba kucać, dobra. To będę wiedział na przyszłość. Czyli jak będą... Dobra, jak będą czerwone, to skakać, a jak żółte, to kucać. O, na przykład teraz. No, i git. Dobra. Aż nie zauważyłem. Nie no, ale jak na razie wszystko... O kurde. Czyli dobra, rozkręcamy się trochę. Jak na razie wszystkie piosenki w tym modzie są super. <laughs> Według mnie. W ogóle też podobają mi się te strzałki strasznie. Jak w Indie Crossie mi się podobały te, jakby, że dobrze klikam, czyli siki jak wlatują, to tutaj mi się podobają w sumie jeszcze bardziej. O kurde, <laughs> zapomniałem, że mam kucnąć. Tak to drukowo bym spację kliknął. Dobra. No, skaczemy. O, aż nie zauważyłem, że strzałki lecą. Wow! A i to chyba koniec. Dobra. Czyli trzecią muzykę mamy za nami.
Wow, co to jest? Jakiś worek. Może Faurex? Jeśli się tak wymawia? Nie wiem. Ważne się dobrze się bawimy. Ale jakiś tajemniczy chłop. Dobra, ej tutaj... Co jest? A tu jest sam nie wiem, co mam kliknąć. A, dobra. Czyli to jest to samo co w tamtym. Czyli jak mam czerwoną, to mam skakać. To będę wiedział. Czyli jakieś trochę wolniej jest. Jak on się tak odpali dziko, to ja nie mam pytań. Ała, kurde. Dobra, trochę przyspieszył. No nie, to będą strzałki, których nie można klikać. Dobra, skaczę. A żebym to prawie kliknął odruchowo. Mam nadzieję, że ta strzałka nie zabija na hita. Dobra, skaczemy. Dobra. O, co się dzieje? A, mam trzymać spację, dobra. Prawie zginąłem przez to. Co tu się dzieje? O kurde. Ale się powiększył. O nie, tu też! Te czerwone pociski lecą. O, będzie żółty, tak. Coś czuję, że tej, w tej muzyce trzeba będzie się trochę skupić bardziej. No właśnie. Bardziej, żeby nie trafić tamte... O! Tamte strzałki, żeby nie trafić. Wow, co to było za combo? Aż mi się przypomina... Wow, dobra. A, teraz... A teraz mam spację, spację, dobra. Spamimy, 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 spamimy. Jezu, spamimy! A, bo ja tu w ogóle klikam coś. Se boyfriend spada. Aż mi się przypomniało w tamtym momencie, jak się powiększył ten chłop. Aż mi się przypomniał Bendy. Jego Nightmare wersja. Bo tam też trzeba było trochę spacji klikać, żeby się bronić. A jakie ładne tło teraz się zrobiło.
O, normalny boyfriend, co jest? Już nie jest trzy D. O. O, jak ładnie. <laughs> Dwa misy chyba najmniej. O, jakaś animacja. Oj, znowu ten typo. O, co tu się dzieje? O. Co jest? Tatuś od G F?
Three, two, one, go!
O. Oj, to jest koniec. No to ciekawa animacja jak na sam koniec. Tutaj mamy twórców, którzy tworzyli tego moda. I to jest chyba koniec. Więc w sumie przelecimy tych twórców do końca. Ale w sumie to już wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Elo!